Darmowa hotelowa kamera? O, nagrywała cały czas. No dobra, powiem wam, że dla tego widoczku to naprawdę, <laughs> naprawdę warto pójść do hotelu. <laughs> Jeśli kiedykolwiek chcieliście mieć hotel z widokiem na rury, to bardzo, bardzo polecam. No cześć mała, jesteś w ukrytej kamerze. Zdecydowanie za mało mleka. Kogo ja się oszukuję? Przecież nie biegam. Szukamy metra, bo tak jakby byliśmy w centrum handlowym i się zgubiliśmy. Wiecie co? Wkurzyłem się. Byłem w sklepie, nie powiem jakim, ale to jest jeden z takich główniejszych supermarketów w Anglii. I chciałem sobie kupić chipsy. Chciałem sobie kupić wielką pakę chipsów. I wiecie co? Jedyne chipsy, jakie są w tym supermarkecie, to są takie paczki, albo były też takie kurcze paczki jak worek ziemi ogrodowej. I oczywiście nie ma tutaj zwykłych chipsów, tylko są takie gówienka małe, zobaczcie. Takie malutkie paczuszki, dla porównania. To jest moja ręka. To jest moja ręka, ja to mogę ręką przykryć. Ja chciałem ogromne ilość chipsów, ale w jednej paczce, a nie...
Ale to jest mała paczka i są małe dzieci paczki, to są babies.
Ja chcę duże paczki.
Babies chips.
Wiecie co? Muszę wam się do czegoś przyznać. To nie jest takie łatwe, jak sobie myślałem. Zawsze jak gdzieś jestem, to mówię sobie, ale zrobię vloga fajnego, ale będzie fajny vlog. Po czym nie nagrywam. I na koniec dnia, gdy już mam tego vloga składać, to się wkurzam, kurczę, mogłem tyle nagrać, tyle mogłem nagrać, nie nagrałem tego, nie nagrałem tego. I szczerze, Ja się po prostu nie nadaję do vlogów. Problem jest w tym, że nie wiem, ja mam taki straszny strach, ty chyba też, prawda? <laughs> Co się stało? Wiecie co, mam problem z wyciągnięciem kamery publicznie, żeby wiecie, tak teraz idę parkiem, no bo nikogo nie ma, jest pusty prawie że chodnik, ale ogólnie to jest strasznie problematyczne, żeby wyciągnąć kamerę pośród ludzi i zacząć na przykład do nich gadać, albo zacząć nagrywać coś, bo mam takie wrażenie, że ktoś zaraz przyjdzie i na mnie nakrzyczy za to, że siedzę, że nagrywam coś, albo że nie powinienem tego nagrywać, albo że oni sobie nie życzą być w kadrze. To jest takie dziwne, więc jeśli ten vlog nie jest tym, czym się spodziewaliście i jeśli mój gonciarz challenge nie do końca wypali, to już wiecie dlaczego. India, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesz, Nepal, Afryka? Przecież to nie jest kraj głuptasy. Pokaż wszystkim, co kupiłaś. Pokaż, pochwal się. Uhuhu. Ten donat się nazywa Bella Twix Lestrange. <laughs> Co niby w Chicago jest taka kula błyszcząca fajna, to co? Londyn ma swoją, proszę bardzo. <laughs> Hello! Ciekawe, ile bym dostał za to na złomie. Słuchajcie, ale gość ma nudną pracę. Zobaczcie, tak chodzi w kółko cały czas. Musi głośno tupać i machać ręką.
No i jakoś to się tak potoczyło, że mamy poniedziałek. Dzisiaj wracamy już do Polski wieczorem. I jest, słuchajcie, mały problem. Ten problem pewnie widzicie przez cały ten odcinek. Chodzi o to, że ten vlog znowu, i to już jest, kurczę, czwarty czy piąty raz z rzędu, gdzie mam wielkie ambicje na zrobienie jakiegoś vloga, na jakiejś fajnej relacji, mamy mnóstwo żartów w głowie, mnóstwo fajnych pomysłów i nic z tego nie udaje mi się zrobić z powodu jakiejś tej takiej mojej fobii przed ocenianiem ludzi, coś w tym stylu. Ogólnie no ja się strasznie, strasznie, strasznie martwię tym, że na przykład tak wyciągnę kamerę i zacznę gadać, nawet po polsku, nawet jeśli ludzie nie będą w ogóle rozumieli, o co ja mówię, ale po prostu będę szedł i mówił do kamery, to w jakiś sposób się ośmieszam. Wiem, że to trochę głupie, ale z tym jest problem, więc słuchajcie, tak trochę oficjalnie może, muszę coś z tym zrobić. Muszę się za to wziąć i wydaje mi się, że najlepszym sposobem będzie po prostu robienie częstszych vlogów na tym kanale, więc jako że i tak na Czoklecie ostatnio nie pojawia się zbyt dużo fajnych materiałów, pomyślałem, że trzeba będzie zacząć vlogować. Może nie robić takich kompletnie daily vlogów, ale jakieś fajne pomysły, jakieś fajne filmiki z moją twarzą, jak najbardziej. No i tyle. Nawet nie wiem, czy macie wystarczającą ilość jakichś fajnych ujęć z tego Londynu. Zrobiłem ich naprawdę bardzo mało. Postaram się coś może jeszcze dograć, jak będziemy jechali na lotnisko. Ale taka jest sytuacja i po prostu chciałbym, żebyście na to w ten sposób spojrzeli. Więc co? Biorę się dalej za pakowanie i widzimy się, nie wiem, albo na lotnisku, albo może w samolocie, albo może już w Polsce. Zobaczymy. W ogóle zobaczcie, co się dzieje z paczkami z jedzeniem na wysokości przylotowej samolotu. Tak się ciśnienie zmienia, że wypycha je jak poduszki.